Następne pytanie, pan Przemek. Dzień dobry, mam pytanie, poszukuję skutecznego sposobu na zapalenie żołądka w gastro, nadżerki z metaplazmą jelitową, Helicobacter ujemnie. Witam w kolejnej serii pytań i odpowiedzi. Andrzej Kawka, Klinika Medycyny Zintegrowanej KawkaJe. Następne pytanie, pan Przemek. Dzień dobry, mam pytanie, poszukuję skutecznego sposobu na zapalenie żołądka w gastro, nadżerki z metaplazmą jelitową, Helicobacter ujemnie. Przerobio, przerobione trochę leków, zioła z dietą lekkostrawną i keto, ale nie jest lepiej. Jakie mogą, jakie mogą być jeszcze przyczyny, czy jakieś inne infekcje oraz jakie sposoby, czym faktycznie można wyleczyć? To jest bardzo dobre pytanie i bardzo częste pytanie. Stany zapalne żołądka, stany zapalne jelit. No ale tutaj pytanie o żołądek, więc już odpowiadam. Jeśli, po pierwsze, jeśli w żołądku mamy prawidłowe P H, ponieważ my jesteśmy mięsożercami, przypominam, i P H prawidłowe naszego żołądka wynosi między jeden a dwa, czyli jest to bardzo, bardzo mocny i silny kwas. Więc jeszcze raz przypominam, że nie istnieje nic takiego poza medycyną akademicką jak nadkwasota żołądka, ponieważ żołądek musi być bardzo kwaśny, a to, że mamy zgagę, nie wynika to z nadkwasoty, tylko z niedokwasoty lub z nieprawidłowego działającego, czyli z nieprawidłowo działającego, czy tam działającej przepony. Ta przepona może nieprawidłowo działać właśnie dlatego, że mamy zbyt wysokie P H, a właściwie, właściwie zawsze pośrednio lub bezpośrednio będzie na to wpływać, dlatego że jeśli mamy odpowiednio niskie P H, to wtedy żołądek nam się zaciska, ta przepona, i wtedy nie ma możliwości, żeby kwasy solne wychodziły do środka. Ona może nieprawidłowo działać, dlatego że na jej ściankach mogą osadzić się również jakieś bakterie i one będą powodować nieprawidłowe działanie tej przepony, ale jeśli będziemy mieli odpowiednio niskie P H, nie będziemy mieli problemów z bakteriami, ponieważ żadna bakteria w P H jeden dwa nie przetrwa, tak, jeśli tam cały czas będzie takie P H. Dlatego to jest pierwszy element. Natomiast jeśli już mamy nadżerki albo mamy już wrzody na żołądku, rzeczywiście przez chwilę nie możemy dokwaszać zbyt mocno tego żołądka, ponieważ zrobimy sobie krzywdę, więc tutaj trzeba zadbać e, osłonowo na ten żołądek. I no można zrobić dietę lekkostrawną i tak dalej, ale no ja, my stosujemy tak. Najlepszym, jednym bardzo dobrych sposobów byłoby zrobić po prostu głodówkę, więc jeśli nie ma niedożywienia ciała, jest trochę nadwagi w organizmie, to naprawdę polecam zrobić głodówkę na dłuższy okres czasu, na kilka dni albo nawet kilka tygodni. Wtedy ta nadżerka czy tam te stany zapalne znikną.
Eee, przez chwilę można zastosować sodę oczyszczoną, jeśli będzie bardzo duży ból, to na chwilę można to zrobić, ale to ma być tylko chwilowo, jednorazowo, na chwilę, ażeby wspomóc się w tym, żeby przez chwilę ten, jakby to P H tego żołądka było wyższe, ażeby nie piekło, nie bolało, no bo ponieważ mamy tam ranę. Cudownie, cudownie spisuje się takie zioło jak porost islandzki. Eee, bardzo mało popularny, jeśli chodzi o odbudowę śluzówkę, śluzówki, ale to chyba najlepsze, najskuteczniejsze zioło ze wszystkich, jakie do tej pory stosowaliśmy. Ja stosuję już od lat, właściwie od podstawówki, ponieważ też miałem kiedyś z tym duży problem i na te problemy właśnie żołądkowe stosowałem porost islandzki, teraz przekazuję jakby dalej. Trzeba zaparzać sobie w takiej ilości, żeby to po wystygnięciu zrobiło się już galaretką i przed każdym posiłkiem dużą łyżkę albo nawet dwie tego porostu islandzkiego powinniśmy zjadać. Bardzo fajnie będą się spisywać rosoły, więc jeśli macie taki duży problem, to po prostu jedzcie rosół albo pijcie rosół, żeby nie, jeśli już coś chcecie, chcecie zjadać. Ale no tutaj tak, żeby na to bardzo łatwo odpowiedzieć, no to się tak nie da, ponieważ to w zależności od pacjenta my stosujemy różne metody i różne zioła, czy tam czasami jakiś suplement, więc no, jeśli ktoś ma tak poważną dolegliwość, bo to jest naprawdę bardzo niebezpieczna dolegliwość, powiem Państwu szczerze, że mam przyjaciela, czy miałem przyjaciela, który w zeszłym roku właśnie ze względu na zignorowanie takich objawów dostał, e, przełyk mu się rozerwał, zalało mu płuco i niestety nie ma go już z nami. Dlatego jeśli jest taka sytuacja, trzeba naprawdę mocno zadbać o to, ażeby e, te wrzody, te nadżerki zniknęły i żeby ich nie było. Pamiętajcie, że układ pokarmowy i mózg to jedna całość, dlatego że jeśli mamy problemy z wrzodami, to znaczy, że mamy problemy ze śluzówką w całym układzie pokarmowym i tą śluzówkę należy odbudowywać. I co tą śluzówkę buduje? Jak już wspomniałem o tych rosołach, tą śluzówkę buduje kolagen. Śluzówka nasza zbudowana jest z kolagenu, zbudowana, też potrzebna jest do tego witamina A i kilka jeszcze innych witamin, ale powiem może o tym kolagenie. I kiedy ona się psuje? Wtedy, kiedy mamy stany zapalne. Więc po pierwsze, tak naprawdę, żeby przeleczyć wrzody żołądka, musimy zacząć jeść na jakiś czas tak, żeby nie wprowadzać niczego do swojego organizmu, co powoduje stany zapalne śluzówki, tak, w, naszy, w naszym układzie pokarmowym. Więc najlepsze do tego będzie ekologiczne, gotowane mięso, czyli rosoły, ponieważ tam jest kolagen, więc im więcej tego rosołu wypijecie, tym więcej wprowadzicie kolagenu do swojego organizmu i tym jest większa szansa na to, ażeby te, ta śluzówka się odbudowała. Po drugie, trzeba pić jeszcze wodę, ale o tym myślę, że tutaj każdy z Was wie. Natomiast trzeba przez jakiś czas zrobić dietę eliminacyjną, taką, która nie będzie powodować żadnych stanów zapalnych w układzie pokarmowym. Czyli ekologiczne gotowane mięso, ekologiczne gotowane warzywa i rosoły. I na tym bym się skupił na okres dwóch, trzech tygodni, ażeby całkowicie przeleczyć te nadżerki czy stany zapalne, a potem dopiero dietę można rozszerzać. No więc tak w skrócie, kiedy mamy wrzody żołądka, nie dokwaszamy żołądka, żołądka, tak, możemy tutaj zrobić to e, na, na chwilę w tą drugą stronę. Pijemy dużo wody, suplementujemy na pewno witaminę A i, i, i jemy bardzo dużo zup, kolagenu, ponieważ ta śluzówka musi się odbudować. Jemy tylko ekologiczne rzeczy, żeby nie podrażniać śluzówki, nie robić stanów zapalnych i najlepiej rzeczy gotowane, czyli ekologiczne gotowane mięsko, ekologiczne gotowane warzywa. Można ewentualnie spróbować jeszcze z żółtkami jaj, bo one też powinny być bezpieczne. No i rosoły. To tyle. Pozdrawiam. Dziękuję kochani za wysłuchanie i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków.